Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was wszystkich, kochani. Zaczynamy ten nieszczęsny komentarz. Nieszczęsny dlatego, że no nie ma wideo nagrania, tylko audio ze względu na chorobę i na, na no, wyjazd w dalekie kraje. Tak więc mamy co mamy. No ale najważniejsze jest jednak słowo. Tak więc zacznijmy. Będzie to komentarz do trzeciej niedzieli zwykłej w roku zwyczajnym już, w tym okresie zwyczajnym, zwykłym. To jest niedziela przypadająca na dwudziestego trzeciego stycznia. Pierwsze czytanie. Tam pod filmem powinny być sigla z księgi Nehemiasza, ósmy rozdział, wersety od pierwszego do czwartego a, piąty, szósty, ósmy, dziesiąty. Potem psalm dziewiętnasty, w nawiasie osiemnasty, dwie zwrotki i wreszcie pierwszy Koryntian dwanaście, wersety od dwunastego do trzydziestego oraz, oraz Łukasz jeden, wersety, zdaje się, jeden, pierwszych chyba cztery i potem rozdział czwarty, wersety od czternastego do dwudziestego pierwszego. Otóż Nehemiasz wraz z Ezdraszem ustanawiają święto po powrocie z niewoli babilońskiej, odbudowują świątynię, w czasie odbudowy bodajże znajdują zwoje, to jest pięcioksiąg. Dla wielu to jest pierwsze czytanie Biblii po kilkudziesięciu latach. Płacz, rozrzewnienie, wzruszenie, una festa, święto, no i jedzenie, picie, rodzinnie, narodowo, wszelako. Mój komentarz taki, że to jest celebracja Słowa Bożego. To jest celebracja faktu, że jesteśmy religią, która przedziwną religią. Nasz Bóg stworzył świat i postanawia ze światem rozmawiać. Jeżeli Bóg postanawia ze światem rozmawiać, oczywiście w jego przedstawicielach rozumnych i wolnych, to jest pytanie po co? Bóg nie rozmawia dla samego siebie i Jemu to nie jest potrzebne. Bóg rozmawia ze względu na świat, ze względu na ludzi. To jest potrzebne nam.
A więc ta rozmowa jest kontynuacją tych, tego otwierania ust Bożych, kiedy Bóg wypowiadał słowo i stwarzał materię martwe. A teraz Bóg już nie stwarza, nie nakazuje, ale Bóg wchodzi w rozmowę, ponieważ ma już do czynienia nie z materią martwą, no, która odpowiadać nie może, która reagować nie może w sposób adekwatny, ale ma do czynienia z podobnymi sobie, według swego obrazu i na swoje, swoje podobieństwo. Ale ponieważ Bóg otwiera usta, gdy Bóg otwiera usta, to to ma moc kreacjonistyczną. Bóg jest kreacjonistą, Bóg jest stwórcą. Bóg dalej stwarza i to prawdopodobnie teraz to stwarzanie weszło w apogeum, ponieważ przemawia nie do martwej materii nakazując, ale przemawia do istot rozumnych i wolnych, proponując. Jakie to mogą być propozycje? No niebotyczne. Bóg nie może rozmawiać pitu pitu, Bóg nie może rozmawiać byle o czym. Bóg rozmawia o najważniejszych rzeczach, o największych rzeczach. I to, co proponuje, to są Jego obietnice. Obiecanki cecanki, gruszki na wierzbie, eliksiry młodości, runa złote. To są bajki, to są oczy, które nie widziały, uszy, które nie słyszały, serca, które nie pojęły, jak wielkie rzeczy, o jak wielkich rzeczach jest tutaj mowa. To są rzeczy nie do opowiedzenia, nie do ogarnięcia. I celem tych obietnic jest takie powiększenie człowieka, aby był jak Bóg, aby był Bogiem. I świat, aby został w ten proces przebóstwienia, jednoczenia, uwieczniania wciągnięty. Kto z nami w ten sposób rozmawia? Kto nas, kto rozmawia z nami tak, mając taki kult nas? Kto nas chce tak promować? Kto chce nas tak katapultować? Kto chce nas tak wywyższać? Kto chce tak nas z sobą zrównać i zjednoczyć się z nami? Kto nas tak kochał? No, często w dzieciństwie mieliśmy rozmowy na poziomie zoologicznym. Czy żeś się najadł, czy żeś się napił, czy nie jest ci zimno, czy nie jest ci za ciepło, czy żeś zadania odrobił, czy żeś zrobił, co miałeś zrobić. Czyli rozmowę tak, tak się rozmawia z koniem. Bóg rozmawia w sposób humanistyczny i w sposób teologiczny, w sposób boski. No i ta rozmowa nie jest byle po co. To nie jest, to nie sztuka dla sztuki. To wielki kreacjonizm, to wielkie stwarzanie światów, to wielkie wykluwanie się osób z osobników, jakby powiedzieli polscy romantycy dziewiętnastego wieku.
No dobrze, Psalm dziewiętnasty, w, myśl, w nawiasie osiemnasty, dwie zwrotki. Ta rozmowa jest doskonała według psalmisty. Umacnia, krzepi nas, nie, nie, nie zwodzi i nie zawodzi. Nie czeka nas zawód. Daje, ta rozmowa daje czystą wiedzę, naukę. Ona daje pociechę, ona rozświetla, ona rozpogadza nam horyzont. Daje dobrą wewnętrzną pogodę. A w drugiej zwrotce jest o respekcie, o bojaźni Bożej, o szacunku, o pietyzmie, o widzeniu w Bogu i w tej rozmowie skarbu dla siebie przyszłości, o rozumieniu miłości. No i kończy się przepięknie ten, ta druga zwrotka, że niech znajdą uznanie przed Tobą słowa ust moich i myśli mego serca. Jest to więc jak gdyby taka stylizacja, w której psalmista prosi Boga, aby On pomógł mu odpowiedzieć. Zresztą tak jest i w Trójcy. Syn mocą bóstwa, tego samego bóstwa, którego mocą Ojciec przemawia, Syn słucha i odpowiada. To samo bóstwo, które w Ojcu przemawia, w Synu to samo bóstwo sprawia przyjęcie i odpowiedź adekwatną. I o to właśnie prosimy, żebyśmy napełnieni Jego bóstwem, Jego duchem mogli odpowiedzieć Bogu jak Bóg, jak Bóg. Aby nasza odpowiedź była boska, aby nasza odpowiedź była adekwatna, aby nasza odpowiedź była równie wrażliwa, aby nasza odpowiedź była równie ufna, równie miłująca, równie czysta, równie... No, Bóg to jest jednorożec, ale w sensie mitologicznym, a nie współczesnym. Jest to rusałka, a więc prosimy Go, żebyśmy nie odpowiadali Mu jak hipopotamy, jak, jak świnie, tylko żebyśmy odpowiadali jednorożcowi jak jednorożce i rusałce jak rusałki. Mówię w sensie antycznym, w sensie mitologicznym. Tak jak w mitach występują te gatunki. A więc nasza religia jest religią, w której Bóg rozmawia ze, ze światem, który stworzył i, i ten świat może mu odpowiedzieć. Ale ten świat, żeby mu móc odpowiedzieć, musi Boga prosić o pomoc. Nie jesteśmy w stanie Bogu odpowiedzieć. Ale jeśli poprosimy, jeśli uznamy swoją niemoc, jeśli poprosimy, no to wtedy, no to wtedy tak. To wtedy Jego mocą, jego, z Jego pomocą. A więc nasza religia to jest religia, gdzie człowiek musi się napełnić nie człowiekiem, żeby móc z Bogiem gadać. Człowiek nie może zgadać z Bogiem jak człowiek. Bóg gada do nas po ludzku. Jednocześnie jest to gadanie boskie. Nie możemy Mu odpowiedzieć po ludzku.
To może, ma być odpowiedź po ludzku, ale jednocześnie boska. I to sprawia właśnie Duch Chrystusowy, którego możemy otrzymać, jeśli będziemy grzecznie prosić, pokornie prosić. Jeśli On znajdzie nas w skromno, odnajdzie w nas skromność, to, to wtedy nas napełni i On będzie odpowiadał. My wtedy możemy Go przyjąć i jakoś, jakoś przyjąć tę ufność, te, no przyjąć w ogóle te cnoty tego ducha i odpowiadać w sposób cnotliwy według ducha. Drugie czytanie jest z pierwszego Koryntian dwunastego rozdziału, a więc to jest ten rozdział, w którym połówka mówi o jedności dzięki duchowi, a druga połówka mówi o nadprzyrodzonych darach dzięki duchowi. Ja bym powiedział tak, że to jest egzemplifikacja, jak ma wyglądać odpowiedź w wymiarze wsi, naszej wsi, naszej wspólnoty, naszej parafii. A więc to duch, trzeba wpuścić ducha, aby on sprawił, że będziemy mieć jedno serce, jedną duszę, będziemy jednomyślni, jednomyślność właśnie. Pomimo pluralizmu w tym, co trzeciorzędne, w sprawach pierwszorzędnych, głównych, istotnych, jednomyślność. Pluralizm może być w sprawach naprawdę drugorzędnych, a w pierwszorzędnych nie. Żadnego pluralizmu. Żadnej tolerancji, jak gdyby też, smutnej rzeczy, ale jednomyślność radosna. Tak więc cała wieś śpiewa unisono, jednym głosem. A z drugiej strony właśnie duch, który daje surrealizm, tę charyzmatyczność, ten dar, te, ten dar prorokowania, dar uzdrawiania, dar, dar czynienia cudów, dar wyganiania duchów, gadania jakimiś dziwnymi językami, tłumaczenia tych dziwnych języków i inne jeszcze dziwne dary, które sprawiają, że nasza wieś, nasza parafia, nasz, nasz, nasza parafia i nasze, nasza wspólnota zaczyna przypominać obrazy Marka Chagalla czy Mojżesza Chagalla, białoruskiego Żyda w, w jego emigracji parysko-nowojorsko-paryskiej, z jego ba- bajecznymi, bajkowymi, dziecięcymi, pełnymi miłości, pełnymi polotu lotów, gdzie do tych lotów są zapraszane zwierzęta, w ogóle wszystko, co pełza, łazi, gdacze, kar, kwiczy, tam wszystko ma latać. Tam Witebsk rodzimy ma latać, dlatego on już zaczyna się wirować, on już zaczyna się jak gdyby podnosić, surrealizować i ten Paryż też. To wszystko ma być porwane do lotu, do ekstazy, do miłości, do, do jedności, do radości, do życia.
I właśnie po to, żeby tak było, jest ta charyzmatyczność, te cuda niewidy. One mają być, ten surrealizm ma być. To nie ma być socrealizm jedności, to ma być jedność surrealistyczna, jedność horyzontalna, jedno, jedna, jedno serce, jedna dusza, ale też jedność wertykalna z Bogiem niebiańskim, a nie ziemskim, z Ojcem, który jest w niebie, a nie na ziemi. Mają się w naszej wsi dziać rzeczy niebłotniste, ale nie niebiańskie, niebieskie. Stąd jak najwięcej tej charyzmatyczności i jak najwięcej tej jedności, również jedności hierarchicznej. Wszystko po to, ażeby nasza wieś była baśniowa, bajkowa, nie z tego świata. Nasza parafia, nasza diecezja, nasza wspólnota, aby nasza parafia mogła dzięki temu porywowi dolecieć do Azji, do Afryki misyjnie na przykład. No i wreszcie Ewangelia Łukasza, pierwszy rozdział, czwarty rozdział. Oto Jezus się gdzieś tam łazi, wałęsa się i przychodzi do swojego rodzinnego, tak jak Chagall, Witebska, a on Nazaretu. I tam wchodzi do synagogi, wstaje, aby czytać. Wpierw siedział, więc przyszedł, usiadł, potem wstał, podano mu, wziął, rozwinął, czyta, przeczytał, zwinął, oddał słudze, usiadł, a wszyscy patrzą na niego, a on otworzył usta i mówi, i naucza. Oto Bóg zminiaturyzowany. Oto logos łączący to, co nieskończone z, z ograniczonością ludzką, nadprzyrodzoność z cielesnością, sakrum, to co święte, z profanum, z tym, co światowe, świeckie. Oto Bóg siedzi w synagodze i komentuje swojego Izajasza. Transcendencja i immanencja w tej oto osobie, w personalizmie. Bóg skurczony. Straszna obraza dla megalomańskich Żydów synajskich, którzy by chcieli burze, błyskawice, trzęsienia ziemi. I dla Greków ateńskich, którzy by chcieli Boga oddalonego w absolucie transcendentnym. A tu wszystko takie z dwoma rękoma, nogami, pośladkami, twarzą, z jej profilem i potylicą i włoskami. No bo miłość ponad wszystkie kategorie. No bo Bóg przede wszystkim kocha, dlatego się kurczy, dostosowuje, przychodzi, skraca dystans.
Bardzo ciekawy jest ten moment, kiedy Jezus oddaje tę księgę, ten zwój. W tym geście ja widzę potwierdzenie faktu, że no już wystarczy tego Izajasza. Wiecie, Izajasz jako prorok, podobnie jak cały Stary Testament, to jest pedagog. W antyku, w antycznej Grecji pedagog to nie był nauczyciel. To był niewolnik, który prowadził panicza z domu do szkoły i ze szkoły do domu, żeby mu się nic nie stało. Taki bodyguard, stróż, obrońca, ten, który chroni. No więc Izajasz to jest taki, taki, taki pedagog, który miał doprowadzić do, do Chrystusa. No Chrystus już jest, dlatego zwijamy Izajasza. Zwijaj się, Izajaszu. Nie jesteś już potrzebny. Zwijajcie się, panowie Mojżesze, Eliasze, Abrahamowie. Zwijajcie się, Janowie Chrzcicielowie. Wszyscy się zwijajcie. Wy też, papieżu Franciszku i ty, biskupie, się zwijaj. Wszyscy się zwijajcie. No i ja też. Tylko On. I oczy wszystkich utkwione w, nie, w Niego. Nawet nie w Jego naukę. Nieważne, tam zrozumiesz, nie zrozumiesz, co gada. Najważniejsze, żeby patrzeć na Niego, zakochiwać się w Nim, że gdy wstanie i pójdzie, to my za Nim, nic nie rozumiejąc, jasna sprawa, jak apostołowie. Ważne, że On rozumie. A tam po drodze może kiedyś przy ognisku nam wyjaśni, a może nie. W każdym razie jakoś pomoże, może, na pewno. Pisze się, na pewno pisze się osobno. Na pewno nam pomoże. Tak więc chrześcijaństwo to jest religia nie księgi, ani nawet nie nauki moralnej. To jest religia Jezusa. To On jest centrum chrześcijaństwa. To przyjaźń z Nim, a nie kondycja moralna. To przymierze z Nim, te obietnice, ten testament, który jest ważniejszy niż przymierze, bo przymierze możemy porwać jakoś, załóżmy. No, tamte przymierza przynajmniej. Natomiast testamentu nie, bo testament jest zależny od woli wystawiającego testament, autora testamentu, a autorem jest Bóg, a nie my. My jesteśmy adresatami zaledwie. Adresat nie ma nic do gadania. Gdy chodzi o testament, testament jest ważny, dopóki autor tego chce. Druga strona nie ma tutaj żadnych praw. Stąd, <clears throat> skoro Chrystus jest ważny, a nie jego nauczanie, nie jest ważna twoja kondycja moralna, czy jesteś dobrym, czy złym człowiekiem. Znaczy jest ważna, ale nie aż tak ważna. I mogą być ludzie dobrzy, którzy nie grzeszyli wielce, a pójdą do piekła, bo byli closed, byli zamknięci. A mogą być ludzie źli, którzy czynili wiele złego, a jednak byli otwarci. Byli open, otwarci na Niego. Tak jak rozbójnik, tak jak ten sługa, który powiedział, nie pójdę pracować, a poszedł.
Tak więc Jezus, otwórzmy się na Niego i wpatrujmy się w Niego i idźmy za Nim. On wszystko, On wszystko zrobi po drodze, jak gdyby mimochodem. No, trzymajcie się Jezusa.